Gotowa na czytanie, na to, żebym ja ci przeczytał list? Ktoś mi dzwonił, no ale dobra. Skupiamy się na nagrywaniu. Weronika Juszczak pisze. Hej wszystkim. Witam pana Zenona i brzydko zachowującą się dziewczynę. Bardzo lubię pana Zenona i oglądam bardzo jego filmy. Bardzo mi się podoba content listów, bo mam dużo do napisania. Mamy do brzydko zachowującej się dziewczyny kilka uwag. Po pierwsze, śpiewasz śpiewanie na lekcji. To jest skandaliczne zachowanie i moim zdaniem to zachowanie zasługuje na uwagę. Lub nawet na pana dyrektora. Nie no, może z tym dyrektorem to przesadziłam, ale uważam, że zachowanie jest niefajne. I kolejna uwaga jest to, że drzesz mordę. To mnie denerwuje szczególnie w tobie najbardziej. Za to to szczególnie to kara grzywny. 25 lat więzienia lub 100 złotych grzywny.
Robiłam egzaminy
Mam nadzieję, że zrozumiałeś mój komunikat, ty zdziro jedna, bo twoje zachowanie naprawdę się nie poprawi.
to 4 godziny.
Jeżeli się nie zmienisz, to nikt cię nie będzie lubił.
Ja już
A panu Zenonowi przesyłamy 500 złotych, a brzydko zachowującej się dziewczynie 1 grosz.
Już naprawdę No na czas, na czas.
I na czas?
Nie
Ja w dupie mam ten 1 grosz.
No testy nie
No i co z tego? Ja 500 złotych dostałem i się bardzo cieszę. Jestem wdzięczny komu? A, Weronice Juszczak. Bardzo dziękuję tobie za pieniądze.
Ja teraz klikam, testy nie są na czas, ale nie są na czas, więc ja dzisiaj jak robiłam na historii całą godzinę.
Dostałem 500 złotych. Ale ja nic nie dostałam.
Już mnie oczach bolała.
Kurwa, weź przestań ściemniać. Dostałeś 1 grosz. Ale co to jest 1 grosz? To prawie nic. Trudno, dostałeś 2 razy 1 grosz, to masz 2 grosze. No i uwaga, jeszcze będzie content paczkowy. Dziękuję za uwagę. Ale jeszcze będzie prawdopodobnie kolejny film z listów. Dziękuję.